Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będę Wam dalej pokazywał, jak uzupełniam moją serię 46 roku. A dzisiaj wzbogacę ją o jeden z najważniejszych nominałów, czyli o nominał 100. Jak mi to kiedyś powiedział przy 47 pan, którego czasami banknoty kupuję, że jest to dosyć rzadki banknot. I chociaż nie jest tak bardzo, bardzo mówiony, określony jako rzadki, w porównaniu do naprawdę rzadkich banknotów, to można tak wywnioskować po tym, co jest, jaka cena jest na Allegro, jakie ceny są w książkach o numizmatyce i tak dalej. Bo banknoty naprawdę są już drogie, niesamowicie drogie. Nie aż tak jak na przykład 500, szczególnie z 47, ale są drogie. Ja akurat, jako że jeszcze najgorsze jest to, że bardzo często ich brakuje w ogóle na Allegro i po prostu albo są w najlepszych stanach za czasami pół tysiąca złotych, albo ich nie ma, albo są w ogóle w najgorszych możliwych stanach, powiedzmy za 40 złotych, czy nawet mniej i jeszcze najczęściej licytacja, gdzie nikt nie licytuje. Czasami w ogóle nie ma, tylko najlepsze stany. Ale tu mi się trafiło, mam taki, no nie może najlepszy, ale kupiłem go w cenie, która jest według mnie dobra i samo to, że się pojawił w stanie nie najgorszym, nie szmatka, ale też nie najlepszym, takim za drogim. Według mnie, no musiałem to kupić po prostu, no bo to było bardzo ważne, miałem odłożone pieniądze właśnie na ten banknot. A więc dzisiaj go sobie omówimy i porównamy z jego następcą, czyli setce 48 z wymiany z 50. Zapraszam do oglądania. Jeżeli Wam się filmy moje podobają, proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Seria dosyć ciekawa, można by ją nazwać lekkim wprowadzeniem do mocnego komunizmu. Na początku pojawiły się z tej serii najwyższe nominały, czyli 500 i 1000, zastępując serię lubelską i 1000 zł 45 roku. Później pojawiły się coraz niższe nominały oraz właśnie ta setka. Banknot dosyć ładny, stan no, nie szeleści może bardzo, boki są bardzo dziwnie, no, nie przycięte, ale tak ciekawie wyglądają.
Napis 100 zł. Podpisy. Warszawa 15 maja 1946 roku. Mamy tutaj wizerunki dwa. Mamy wizerunki chłopki i robotnika, rolnika. Chłopka jest ubrana chyba nie w jakiś ludowy strój, taki normalny. Trzyma kosz ze zbożem i z kwiatami, a rolnik trzyma kosę oraz zboże. Jest ubrany w luźną koszulę. Napis Narodowy Bank Polski oraz piękny orzełek, znaczy może nie piękny, bo bez korony. Seria, setka, setka. Znak wodny pokażę Wam pod koniec odcinka. Z tyłu mamy wizerunek traktora. Z tyłu mamy wizerunek traktora w czasie orania pola. Bardzo podobały mi się banknoty z tych serii, ponieważ one miały jakby, były takie, miały bardzo małe rysunki i one były na jakby takiej zabudowie. Szczególnie ładnie to widać na 20 50, czyli 48 roku, bo chodzi mi o wymianę 50. Dlatego one są bardzo fajne. Ja chociaż 20 również polecam ją kupić, bo jest naprawdę niedroga, a jednak dosyć stara i bardzo ładna. Tutaj mamy trochę inaczej. Jedyne, co mi się nie podoba, to te lekko pomnikowate zboże tutaj po bokach. Klauzurka, jakieś zabrudzenie. No i tak naprawdę tyle. Jeszcze podam trochę informacji o osobach, projektantach. Tak się prezentuje banknot na awersie, no i podaję. Projektant to oczywiście projektant bardzo wielu znanych i pięknych przeze mnie cenionych banknotów, czyli Wacław Borowski. Prezes to Witold Edward Drożniak, dyrektor naczelny Witold Trąbczyński i skarbnik Karol Pustkuwa. Banknot był drukowany w Łodzi w całkiem dużym, jakby można powiedzieć, nakładzie. Bo w nakładzie 6 930 000 sztuk, czyli w sumie jak na banknoty to może nie za dużo, ale jednak duża liczba całkiem. No i tak się banknot prezentuje.
Nie rozumiem całkowicie, czego dali tutaj takie wielkie miejsce na znak wodny, jak znak wodny jest na całej powierzchni, ale to jeszcze później. Jeżeli chodzi o setkę, wszystkie setki PRL-owskie były w kolorze czerwonym. Może chodzić o bardzo znaczący nominał. Zresztą teraz setka to jest najczęściej podrabiany nominał. I do tego chcieli pokazać bardzo komunistyczny wydźwięk. Banknot nowy jest bardzo długi, ale jest mniejszy troszeczkę niż ta większa setka z 46. Ostatnio oglądałem sobie telewizję, no i leciał Nie lubię poniedziałku, więc pomyślałem, a oglądnę sobie, nie oglądałem filmu, a to stary, może coś ciekawego będzie. No i oprócz tego, że się uśmiałem, bo bardzo fajny film, to był właśnie moment, kiedy ktoś tam trzyma właśnie tą setkę, tylko bardziej poniszczoną nawet niż moja. Chociaż moja jest tak wyprasowana najprawdopodobniej, że ło, ale ładna. A więc setki różnią się prawie całkowicie. Moja babcia mi opowiadała, że w tych banknotach górnych zarabiała na początku 800 około złotych. Ale to też to opowiem w innym odcinku, który na pewno będzie, bo mam jeszcze jeden nowy nominał z serii 48, a chcę mieć jeszcze troszeczkę tych nominałów. To by było dzisiaj na tyle. Jeżeli Wam się film podobał, proszę o subskrypcję, łapkę w górę. Dziękuję, cześć. A więc tak wygląda znak wodny. On może być słabo widoczny, no ale tak on wygląda, jakbyście widzieli.